Wygląda na to, że Młodzieżowa Rada Miasta Legionowo kryzys ma już za sobą. Pod koniec roku powołano jej nowego koordynatora. W styczniu natomiast w legionowskich gimnazjach i szkołach ponadgimnazjalnych przeprowadzono wybory, a w ubiegły wtorek nowa 17-osobowa Młodzieżowa Rada Miasta wybrała prezydium. Najpierw jednak młodzi radni złożyli ślubowanie.
Myślę, że przede wszystkim jest to samorządowa kuźnia talentów, co pokazały zresztą poprzednie lata, że z jej grona później wywożą się radni lub osoby, które startują w wyborach samorządowych, ale również to nie jest miejsce, gdzie nie tylko radni się czegoś uczą, ale radni też młodzieżowi mają być reprezentantem swojego środowiska.
Przewodniczącym Rady wybrano Maćka Szusteckiego z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Konopnickiej. Jego zastępczynią będzie Sylwia Podgórska również z Konopnickiej, a sekretarzem Aleksandra Edelwein z gimnazjum nr 4. Nad działalnością Młodzieżowej Rady Miasta będzie czuwał koordynator Marcin Pańczuk.
Wiadomo, że dzisiaj są jeszcze troszkę zestresowani, podobnie jak ja, no bo to pierwsze posiedzenie, no ale myślę, że coś się uda zrobić, prawda? <clears throat> Jest parę osób mi znanych trochę bliżej z racji tego, że ich uczyłem. Wiem, że to są osoby aktywne, wiem, że to są osoby zaangażowane, że mają dużo pomysłów, więc no, mam nadzieję, że ruszymy z kopyta i będzie dobrze.
Ale tylko wtedy, jeśli młodzi radni wezmą sprawy w swoje ręce, wyłącznie swoje. Koordynator zapowiada bowiem, że na razie będzie trzymał się z boku.
To jest ich rada, to nie jest moja rada, ja jestem koordynatorem, tak? Ja mam dbać o to, no, żeby trzymali się pewnych zasad, trzymali się statutu, natomiast to oni mają działać, prawda? I to od nich powinny wychodzić pomysły, to od nich powinny wychodzić jakieś tam propozycje. Ja się podłączę ewentualnie wtedy, kiedy zobaczę, że coś nie działa, coś jest nie tak.
Tak źle chyba być nie powinno. Młodzi radni doskonale bowiem wiedzą, po co zostali wybrani i jaką mają rolę do spełnienia. Tak przynajmniej wynika z wypowiedzi nowego przewodniczącego Rady Maćka Szusteckiego,
Chcemy na pewno wyjść do młodzieży i tutaj w szkołach też się pytać i wszystkich młodych ludzi, co oni chcą zdziałać, bo to nie jest tylko tak naprawdę nasze widzimisię, co zostanie zrobione i nie chcemy, żeby tak to było, żebyśmy tylko my decydowali o tym, tylko właśnie chcielibyśmy słuchać ich i ich problemami się zająć, a także mamy kilka projektów, które są kontynuowane od kilku lat, tak jak Dzień Dziecka w Urzędzie Miasta.
które w tym roku najprawdopodobniej też się odbędzie, bo chęć jego zorganizowania została zgłoszona w wolnych wnioskach. W tym samym punkcie pojawiła się też propozycja przeprowadzenia plebiscytu na wychowawcę roku. Następne posiedzenie młodzi radni zaplanowali na 19 marca.